Chodźcie.
Ja na jeden.
To czemu ja mam czekać za tobą?
Maja!
Idź.
Maja, pomału.
Ja żmija za tobą.
Pójdę i tu.
Chodź, Maja.
Ty się.
Ładnie tu, prawda?
Tak.
Nad rzeczkę tu się idzie.
Tak.
Mhm.
I to ja tu się idę.
Mhm. My poczekamy na dole, babcia!
O, fajna m***ka. Fajna, ale fajna.
No i zobaczcie. Tego nie wolno jeść, tych białych kulek.
Bo to klej.
Nie. To jest trujące.
No, to jest...
Marta, i się nie wtrącaj. Tu mamy chyczkę fioletowe. O, tu pierwsze jeziorko. O, a to są piękne jeżyny.
No to nie.
Orzech włoski. Dziewczyny, tam są pokrzywy. Tutaj będziecie jeść. No, tu jest ładna kulka trującego. Ptaki to jedzą.
Ja zjem to.
Mm. No i tutaj jest, pie... tu jest krzak jeżyn, tu jest chmiel. I tutaj też są jeżynki.
W tym roku.
Chcesz, Melu, jeżynkę? Dobre. A ty lale cały czas tą nosisz?
Ja pod górkę idę we ja?
No. O, mirabelki. Tu są mirable.
Mimi.
Tak.
Mimi nawet się nie obróciła.
Marta, skręcaj.
No nie obróciłam się, bo nie mam po co.
Nie. Tak.
Tak, skręcamy tu.
Ja tam. Tu idziemy.
Nie tu jak pełno mirabelek.
Ej, ale ładnie.
No ładnie, ładnie.
Ale widok.
Mhm.
Milena, my tu kiedyś byliśmy.
Fajne.
No, byliśmy.
Ja też byłam tu.
No woda! No woda!
Ja pisałam.
Tak?
No, ja pisałam tam.
Jakie drzewo potężne. To drugie. Dobra, widzimy się, jak już stąd wyjdziemy.
A ja pisałam.
Dobra, to jeszcze nie tutaj, ale można pokazać to przejście. Co, bliźniak? Ty Michasia jesteś, nie?
No,
Martycha jesteś? Nie, ja wiem, że ty Michaśka.
no, a ja jestem domu.
<laughs> Jaki rządek idzie.
Hej,
Ojej, pokrzywy, pokrzywy, pokrzywy. Dobra, teraz się widzimy na pewno, jak wyjdziemy.
no i
Jak to pięknie pachnie.
to czekaj, to pisałam.
Ona jest ryba.
Bo ja, ja ma.
Jeszcze takie pokrzywy?
E, nie, to tutaj tylko po lewej stronie.
No, sobie
Tu już są takie piękne zapachy. Zostaw tego kija. Nie, nie dotykaj!
Idź.
Gąsienica! Będzie piękny motylek z niej.
Nie płacz.
Ja po chodniku.
Ta, po chodniku.
No na chodnik, na chodnik.
Nie płacz!
Już nie ma pokrzyw.
Nie, prosto. No. Mela. Mela.
No to idź tam za drzewo w dół. Gdzie ty idziesz? Tam za drzewo w dół. Martysiu, idźcie.
Ja idę. Ja mam upie.
Hmm, chyba oba.
A ja zapapiłam zawsze. Zapapiłaś? No tak. Ja tu. Ja tu pięknie. A ja tam byłam. A zapapiłam. Tam no. Tam była.
Jaki bliźniak?
No bo ja mam nowy basen.
Dziewczyny, dzisiaj chyba też coś dobrego dla Flosi pozbierać.
Ja bosi tam,
Tak?
bo ja pejem bosi.
A co wczoraj zebrałyśmy dla Flosi? Jabłuszka, duże i małe. Jakie jeszcze? Co jeszcze?
Jagody.
Nie, jagód akurat nie zebrałyśmy. Nie, jeżyny.
Jeden.
Jagody to my zjadłyśmy.
To ja
Co jeszcze?
no tam. Ośmiornicę.
Ta. Ośmiornica. Mirabelki?
Mi będzie śmieszne.
Orzechy laskowe.
Nie oszukujcie, uczcie się.
Tak.
To chodźcie, sprawdzimy.
Nie.
Bo te dróżki są takie same.
Nieprawda.
Chodźcie, dziewczyny, i
Ej, babcia, czerwona porzeczka.
idźcie na boczek. No idźcie, idźcie.
Idźcie, Marcysiu.
Dziewczynki.
To trzeba iść szybciej, Marcysiu.
Telefon.
Telefon, no. I dla Flosi mamy już coś. A, no tak, Mela. <laughs> Masz Mela. Mam już tutaj trochę. Zaraz pójdę włożyć do wózka. Um, oh, mama loves in Monday. Mental, oh, never remember a single guy. Oh, but when I go, I know my
Zaraz będą.
I całą fioletową rękę. No nie, wczoraj wyglądałam gorzej. Może Mata, może jagody nam się dzisiaj uda znaleźć znowu? O, pokrzywa. A to pokrzyw. O, jeżynę się przytarłam. Śpiewaki tam są. Jakie? Z tyłu.
Mela.
Dzisiaj się chmurzy.
Melina wygląda najlepiej.
Marta, przestań. Wnerwiasz mnie już.
Jaśmin, akacja, jeżyny, jaśmin, akacja, obiekt nieznany, jarzębina.
Gdzie? Była. Ja, ja kupiłam, bo myślę, że spadła. Głowy, to dlatego kupiłam.
Co, Melu?
La, la,
Marta! Orzech laskowy, nie ma orzechów.
la, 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 la.
Teraz. La, la, la. Brzydko powycinali.
La.
Co, Mela? No jakie to kamyczki.
La, la, la.
Blabu, blablu.
Teraz.